Jeśli szukasz swojego pierwszego basenu, to jesteś w idealnym miejscu. Zobaczenie tego filmu jest pierwszym krokiem, który powinieneś zrobić, zanim w ogóle zaczniesz myśleć o basenie w ogrodzie. Informacje zdobyte w tym filmie dadzą Ci szersze spojrzenie na temat basenów ogrodowych i ich użytkowania, dzięki czemu będziesz miał dużo większą świadomość na temat tego, co Cię czeka po rozłożeniu basenu. Brak tej wiedzy będzie prawdopodobnie skutkował, że zamiast wesołej zabawy całej rodziny w środku lata, skończy się to awanturami, płaczem, utratą masy czasu, pieniędzy i nerwów, by na końcu usłyszeć, że po co w ogóle kupowałeś ten basen, czy że z basenem są tylko same problemy i że nikt już nie chce słyszeć o rozkładaniu basenu w kolejne wakacje. Nie chcesz, by tak wyglądała przygoda z twoim basenem? Musisz zdawać sobie sprawę z kilku bardzo ważnych rzeczy, o których opowiadam w tym oraz kolejnych filmach. Zdobycie całej potrzebnej wiedzy sprawi, że basen będzie najlepszą inwestycją do Twojego ogrodu, z którego cała Twoja rodzina będzie mogła korzystać przez następne lata. Na początku musisz wiedzieć, że tematy poruszone w filmie nie są popularne i niewielu właścicieli o nich opowiada. Nie zmienia to jednak faktu, że jeśli czegoś nie widać lub o czymś się nie mówi, to nie istnieje. Dlatego wszystkie informacje są bardzo ważne, w szczególności jeśli chcesz dopiero kupić swój pierwszy basen. W tym filmie chcę Ci przybliżyć tematy, z których bardzo wiele osób nie zdaje sobie sprawy, przez co narażają się na wiele problemów w późniejszych etapach korzystania z basenu. Basen wymaga pracy. Pierwszą, bardzo ważną kwestią, z której wiele osób nie do końca zdaje sobie sprawy, to kwestia odpowiedniego dbania o basen. Niestety, wśród nieświadomych ilości nowych obowiązków właścicieli basenu panuje przekonanie, że wystarczy kupić basen, napełnić go wodą, wrzucić trochę chloru i nasz basen będzie przez cały sezon krystalicznie czysty i bezpieczny. Niestety, już po kilku dniach zaczynają dostrzegać pierwsze skutki nieprawidłowego dbania. Najbardziej widoczny będzie zmieniający się kolor wody w basenie oraz zbieranie się różnego rodzaju zanieczyszczeń na dnie i tafli wody. Jeśli do tej pory Ty również tak myślałeś, to musisz jak najszybciej dowiedzieć się, jak prawidłowo dbać o basen. W przeciwnym razie w niedługim czasie Twój basen stanie się ogromnym zbiornikiem wypełnionym glonami, algami i szkodliwymi mikroorganizmami. Gwarantuję Ci, że kąpiel w takiej wodzie nie będzie miała nic wspólnego z przyjemnością. Musisz pamiętać, że basen wymaga regularnej pracy od momentu, gdy pierwszy raz napełniasz go wodą, aż po sam koniec sezonu. Prawidłowa pielęgnacja wody to systematyczny i regularny proces składający się z kilku etapów. Utrzymywanie prawidłowych parametrów wody, odpowiednia filtracja czy prawidłowe czyszczenie. To trzy główne zbiory czynności, które musimy wykonywać przez cały sezon. W przypadku, gdy nie będziesz w ogóle dbał o swój basen lub zaniedbasz jeden z tych etapów, bardzo szybko odczujesz tego negatywne skutki. Ilość pracy, jaką będziemy musieli wykonywać, jest zależna od kilku czynników.
Opowiem Ci teraz o trzech głównych, od których zależy, czy swojemu basenowi będziesz poświęcał kilka, czy może kilkadziesiąt minut na codzienną obsługę. Rozmiar basenu. To, jak duży jest nasz basen, będzie wpływało na to, ile będziemy mieli przy nim pracy. Niestety, czas poświęcony na odkurzanie dna czy czyszczenie tafli wody z unoszących się na niej liści jest mocno uzależniony od rozmiaru basenu. W przypadku małych basenów bardzo szybko jesteśmy w stanie wyłowić unoszące się liście czy za pomocą kilku ruchów odkurzyć dno. W basenach o bardzo dużych rozmiarach ten czas będzie kilka razy dłuższy. Dlatego możemy przyjąć, że duży basen będzie wymagał większej ilości pracy w porównaniu z małym basenem. Dodatkowe akcesoria. Czy duży basen to zawsze dużo pracy? Niekoniecznie. Chcąc posiadać zawsze krystalicznie czystą wodę, możemy skorzystać z kilku dodatkowych akcesoriów, które w pierwszym etapie mocno ograniczą ilość zanieczyszczeń w basenie, a następnie pomogą nam zmniejszyć czas poświęcony na np. czyszczenie. Używając dodatkowych akcesoriów, jesteśmy w stanie bardzo mocno skrócić czas poświęcony na pracę przy basenie, dzięki czemu w skali miesiąca możemy oszczędzić kilkanaście lub nawet kilkadziesiąt dodatkowych godzin, które zamiast przeznaczyć na obsługę, możemy wykorzystać na relaks. Odpowiednia wiedza. Dzięki prawidłowemu przygotowaniu basenu oraz jego odpowiedniej pielęgnacji zyskamy w ciągu sezonu wiele dodatkowych godzin. Używanie odpowiednich akcesoriów i stworzenie powtarzalnych procesów będzie powodowało, że mocno zmniejszymy ilość czasu potrzebnego na obsługę basenu. Dodatkowo niepopełnianie niepotrzebnych błędów, przez które na przykład musimy poświęcać dużo czasu na oczyszczanie wody lub kilkukrotne wylewanie i ponowne napełnianie basenu, pozwoli nam zaoszczędzić nie tylko wiele godzin pracy, ale również pieniędzy i czasu. Wiemy już, co ma wpływ na ilość pracy przy basenie, więc omówmy sobie pokrótce podstawowe zajęcia, które musimy wykonywać regularnie przez cały sezon. Chemia basenowa. Korzystanie z chemii basenowej jest niezwykle ważnym zajęciem, które da nam pewność, że nasza woda posiada prawidłowe parametry i nadaje się do kąpieli. Nieprawidłowe parametry wody będą skutkowały, że bardzo szybko zaczną w niej się rozwijać niebezpieczne bakterie, wirusy czy grzyby oraz woda zacznie zmieniać swój kolor na zielony lub mętny. Taka woda nie nadaje się do kąpieli i może stwarzać poważne ryzyko dla zdrowia i życia wszystkich użytkowników basenu. Dlatego regularne sprawdzanie i regulowanie parametrów wody jest jedną z najważniejszych czynności, jeśli chcemy kąpać się w czystym i bezpiecznym basenie. Filtracja. Pompa basenowa jest jednym z najważniejszych akcesoriów w basenie. Chcąc korzystać w prawidłowy sposób z pompy, tak by pomagała nam utrzymać czystą i bezpieczną wodę, musimy zadbać o jej regularną pracę i czyszczenie. Czyszczenie basenu. Ciągle wpadające do naszego basenu różnego rodzaju zanieczyszczenia typu liście, gałązki, kwiaty czy owady będą wymagały zazwyczaj codziennej potrzeby wyłowienia ich z wody. Oprócz czyszczenia tafli wody musimy zadbać również o czystość dna i ścian basenu.
Zakup basenu to nie koniec wydatków. Drugą bardzo ważną informacją, o której musisz wiedzieć, chcąc kupić swój pierwszy basen, to kwestia dodatkowych kosztów w trakcie sezonu. Pamiętaj, że zakup basenu to nie koniec Twoich wydatków. Wiele początkujących osób nie zdaje sobie sprawy, że chcąc korzystać z czystego i bezpiecznego basenu, będą musieli ponosić dodatkowe koszty jego użytkowania. Zaskoczeni właściciele, którzy nie mieli pojęcia, że w trakcie sezonu będą otrzymywali wyższe rachunki lub będą musieli dokupić dodatkowe akcesoria, oraz ci, którzy nie do końca wiedzą, jak i dlaczego muszą dbać o basen, często popełniają poważny błąd, szukając pozornych oszczędności, na przykład zaniedbując filtrację, nie stosując chemii basenowej czy rzadko czyszcząc basen. Korzystając z basenu możemy w pewnych miejscach stosować alternatywne i tańsze rozwiązania lub po prostu nie popełniać kosztownych błędów. Jest jednak kilka niezbędnych elementów, na których nie możemy oszczędzać. Pozorne oszczędności będą powodowały wiele problemów z basenem, na przykład pojawienie się zielonej, mętnej wody, rozwój robaków czy nieodpowiednia dezynfekcja wody. Koszty usuwania tego typu skutków nieprawidłowego dbania o basen często przewyższają koszty regularnej pielęgnacji. Najwyższe koszty są szczególnie na początku naszej przygody z basenem, gdy musimy skompletować swój pierwszy zestaw basenowy składający się z dodatkowych akcesoriów oraz chemii basenowej. W kolejnych sezonach koszty utrzymania będą niższe, ponieważ będziemy już posiadali niezbędne akcesoria oraz większą wiedzę na temat używania basenu, minimalizując niepotrzebne wydatki. Od czego będą zależały koszty utrzymania basenu? Rozmiar basenu. Jeden z głównych czynników, który mocno wpływa na ostateczny koszt korzystania z basenu. Zasada jest prosta. Im większy basen, tym większe jego koszty utrzymania. Warto o tym pamiętać, rozglądając się za swoim pierwszym basenem, tak by nie być zdziwionym w środku lata dodatkowymi rachunkami. Wiele osób, które przegląda oferty różnych basenów, nie zdaje sobie sprawy z różnic pomiędzy basenami o małych i bardzo dużych pojemnościach. Brak tej wiedzy powoduje, że możemy bardzo szybko zafundować sobie zamiast wielkiej frajdy wielkie, kosztowne rozczarowanie. Odpowiednie akcesoria. Kupowanie tylko sprawdzonych, potrzebnych oraz dopasowanych do naszej sytuacji dodatkowych akcesoriów sprawia, że nie musimy ponosić niepotrzebnych wydatków na przedmioty, które nie działają lub nie są nam potrzebne. Odpowiednie zakupy, szczególnie na początku, pozwolą nam zaoszczędzić od kilkuset do kilku tysięcy na samych akcesoriach. Niestety, znów nowi właściciele bez doświadczenia są mocno narażeni w tym momencie na utratę dużej ilości pieniędzy, głównie przez słuchanie złych rad innych osób. Pamiętaj, że wszystkie swoje zakupy powinieneś dostosować do siebie i swojej sytuacji. Słuchanie rad innych, którzy w całkowicie inny sposób korzystają z basenu lub z wielu innych przyczyn doradzają Ci akurat zakup tego przedmiotu, w większości kończy się niepotrzebnym wydatkiem lub zakupem nieodpowiednich przedmiotów.
Odpowiednia wiedza, czyli brak kosztownych błędów. Posiadanie odpowiedniej wiedzy uchroni Cię przed popełnieniem wielu kosztownych błędów, które mocno zwiększą ostateczny koszt używania basenu. Zdobycie potrzebnych informacji pomoże Ci w zakupie odpowiednich akcesoriów i prawidłowym używaniu basenu, likwidując na przykład koszt kilkukrotnego napełniania basenu w trakcie sezonu z powodu zmiany koloru wody lub pojawieniu się pływających robaków. Oprócz pieniędzy zaoszczędzimy mnóstwo czasu, pracy i nerwów. Jakie dokładnie są koszty używania basenu w ciągu sezonu? Woda. Podstawowy koszt, w końcu czym byłby basen bez wody? Koszt napełnienia basenu będzie zależny od jego pojemności. Im posiadamy większy basen, tym więcej będziemy musieli zapłacić za jego napełnienie. Koszt napełnienia basenu powinniśmy ponieść tylko jeden raz, nalewając wodę na początku sezonu. Uważaj na rady innych osób, które polecają wylewać i napełniać basen kilkukrotnie w trakcie sezonu. Nie ma to nic wspólnego z prawidłową pielęgnacją wody. Prąd. Oprócz większego rachunku za wodę, musimy doliczyć również większe rachunki za prąd. Dla większości osób najbardziej prądożernym urządzeniem będzie pompa basenowa. Jednak w przypadku małych i średnich basenów koszt prądu będzie w granicach dodatkowych kilkunastu, kilkudziesięciu złotych miesięcznie. Znacznie większą kwotę na naszym rachunku zobaczymy w sytuacji, gdy posiadamy duży basen i będziemy chcieli podgrzać znajdującą się w nim wodę za pomocą urządzeń elektrycznych. Używanie tego typu metod w przypadku, gdy nie posiadamy dodatkowych urządzeń mogących obniżyć koszty prądu, np. fotowoltaiki, mogą powodować dodatkowe kilkaset złotych miesięcznie na naszym rachunku. Chemia basenowa. Kolejnym źródłem dodatkowych kosztów używania basenu jest chemia basenowa. Chcąc posiadać czystą i bezpieczną wodę, musimy regularnie używać poszczególnych środków. Stosowanie chemii basenowej odbywa się regularnie przez cały sezon, powodując, że w zależności od wielu czynników, w tym na przykład jak dbamy o naszą wodę, będziemy potrzebowali jej większą lub mniejszą ilość, którą zazwyczaj będziemy musieli dokupić w trakcie sezonu wraz z jej stopniowym zużyciem. Pamiętaj, że chemia basenowa jest bardzo ważnym elementem czystego i bezpiecznego basenu, dlatego nieregularne i nieodpowiednie stosowanie poszczególnych preparatów będzie powodowało wiele negatywnych skutków. Akcesoria. Niezbędne do prawidłowego działania basenu. Dodatkowo to zazwyczaj największy wydatek dla osób zaczynających przygodę ze swoim nowym basenem. Koszty poszczególnych akcesoriów są mocno zróżnicowane i uzależnione od naszych decyzji i upodobań. Ma na to wpływ m.in. to, jak dużo chcemy poświęcać czasu na pracę przy basenie, czy możemy poświęcić więcej czasu korzystając z tańszych rozwiązań, czy wolimy skorzystać z urządzeń, które potrzebują dużo mniej czasu na obsługę. Poruszając już temat akcesoriów basenowych, opowiedzmy sobie nieco więcej na ich temat i wyjaśnijmy sobie, dlaczego ich używanie jest tak ważne dla naszego basenu.
Basen wymaga dodatkowych akcesoriów. Jeśli chcesz prawidłowo zadbać o swój basen, nie możesz zapomnieć o dodatkowych akcesoriach basenowych. Akcesoria w zależności od swojego rodzaju pełnią wiele różnych funkcji, zaczynając od najważniejszych, czyli prawidłowej filtracji pozwalającej usunąć unoszące się w wodzie zanieczyszczenia, kończąc na pływającej lodówce, w której możemy trzymać swoje zimne napoje. Akcesoria basenowe możemy podzielić na trzy grupy: akcesoria niezbędne, akcesoria dodatkowe oraz gadżety. Akcesoria niezbędne to zbiór przedmiotów, które każdy właściciel powinien posiadać w swoim domu, tak by móc prawidłowo pielęgnować swój basen i wodę. Akcesoria dodatkowe pomogą Ci zmniejszyć ilość czasu potrzebnego na wykonywanie codziennych prac lub pomogą podnieść satysfakcję korzystania z basenu, np. poprzez podniesienie temperatury wody. Gadżety to zestaw wszystkich przedmiotów, które nie są niezbędne do prawidłowego działania basenu, ale jeszcze bardziej umilą czas spędzany w basenie, niezależnie od tego, ile masz lat. Omówmy sobie teraz kilka wybranych niezbędnych akcesoriów, których powinieneś używać, chcąc zacząć przygodę z basenem. Pompa basenowa. Podstawowe i najważniejsze narzędzie, które pomoże nam cieszyć się czystą i bezpieczną wodą. Pompa basenowa jest najważniejszym przedmiotem w całym naszym zestawie. Filtry do pompy. Posiadając już pompę, będziemy potrzebowali również filtrów, które zatrzymają wszystkie unoszące się w wodzie zabrudzenia i zagwarantują nam, że nasza woda będzie czysta. W przypadku pomp kartuszowych będziemy potrzebowali odpowiedniego rodzaju filtrów kartuszowych. Pompy piaskowe możemy wypełnić różnego rodzaju złożem w zależności od swoich upodobań. Mata pod basen. Chcąc rozłożyć swój basen, musimy pamiętać, by nigdy nie rozstawiać basenu bezpośrednio na podłożu. Rozłożenie basenu bez żadnych dodatkowych zabezpieczeń od dołu spowoduje, że dno naszego basenu będzie narażone na przetarcia lub przebicia. W zabezpieczeniu naszego dna basenu przed pojawieniem się dziur pomoże nam mata pod basen. Będzie ona pełniła dodatkową warstwę ochronną chroniącą dno naszego basenu. Pokrywa na basen. Pokrywa na basen pełni wiele przydatnych funkcji. Przykrywając nasz basen, zmniejszamy ilość przedostających się zanieczyszczeń z zewnątrz do wody, co pozwoli nam mocno zmniejszyć ilość czasu poświęconego na wyłapywanie unoszących się zabrudzeń. Użycie pokrywy pozwoli nam również szybciej zwiększyć temperaturę wody oraz spowolnić jej wychładzanie. Pokrywa pomoże również zmniejszyć ubytek środków chemii basenowej, przez co nasza woda będzie mniej narażona na potencjalne problemy. Siatka do wyławiania zabrudzeń. Mając odkryty basen, musimy się liczyć z tym, że bardzo często będzie coś do niego wpadało. Liście, kwiaty, gałązki, owady, trawa. Lista rzeczy, które mogą wpaść do basenu, jest długa. Aby pozbyć się tych wszystkich unoszących się zanieczyszczeń z wody, będziemy potrzebowali siatki do wyłapywania zabrudzeń i cieszenia się kąpielą w czystej wodzie pozbawionej pływających zanieczyszczeń.
Pływający dozownik. Dozownik będzie nam potrzebny do prawidłowego używania środków chemii basenowej. Zadaniem dozownika jest długotrwałe uwalnianie przez cały czas środków chemicznych znajdujących się w jego środku. Ciągłe uwalnianie się poszczególnych środków chemii basenowej pozwoli nam utrzymać czystą i bezpieczną wodę w naszym basenie. Odkurzacz do basenu. Kolejnym niezbędnym przedmiotem do utrzymania czystej wody jest odkurzacz basenowy. Różnego rodzaju zanieczyszczenia, które dostały się do basenu i zdążyły opaść na dno, np. piasek, trawa czy liście, będą musiały być usunięte za pomocą odkurzacza. Drabinka do basenu. Drabinka do basenu będzie szczególnie pomocna w przypadku wysokich basenów powyżej 100 cm wysokości. Ułatwi ona wchodzenie dorosłym, a szczególnie małym dzieciom. W przypadku basenów o wysokości do 100 cm nie jest ona zazwyczaj potrzebna, ponieważ bez większego problemu jesteśmy w stanie wejść do naszego basenu. Oprócz niezbędnych akcesoriów potrzebujemy również poszczególnych preparatów chemii basenowej oraz przyrządów do pomiaru parametrów naszej wody. Kiedy skompletować swój idealny zestaw akcesoriów? Naszym klientom polecam zakup poszczególnych akcesoriów po zapoznaniu się z naszymi poradnikami zawierającymi przygotowane zestawy dostosowane do różnych pojemności basenu. Znajdują się tam dokładne listy przedmiotów podzielone według różnych czynników. Warto przemyśleć wybór odpowiednich akcesoriów, ponieważ będziemy z nich korzystać przez cały sezon. Tak więc jeśli jesteś osobą, która nie chce lub nie może poświęcać dużo czasu na pracę przy basenie, możesz użyć kilku akcesoriów, które pomogą Ci zautomatyzować np. proces czyszczenia basenu, tak że nawet posiadanie dużego basenu będzie wymagało od Ciebie poświęcenia małej ilości czasu. Wybór akcesoriów do basenu będzie również uzależniony od tego, jak korzystasz z basenu oraz o niego dbasz. Warto również zastanowić się nad przyszłością i pomyśleć, czy jeśli za rok będę chciał użyć dodatkowego akcesorium lub za 2 lata będę chciał kupić większy basen, to czy będzie on prawidłowo działał z pozostałymi sprzętami. Dodatkowo warto dokładnie przeliczyć ceny konkretnych przedmiotów i sprawdzić, czy ich długotrwałe koszty użycia nie przewyższają na pierwszy rzut oka wyższej ceny, która w długim terminie okazuje się tańszym wyborem. Te wszystkie informacje pomogą zaoszczędzić Ci kilkaset złotych oraz dodatkowe godziny, które zamiast pracy przy basenie możesz wykorzystać na zabawę w wodzie. Basen wymaga wiedzy. Odpowiednia wiedza na temat basenów ogrodowych będzie Ci potrzebna tak długo, jak długo zamierzasz mieć u siebie basen. Pierwsze decyzje będziesz musiał podjąć już na etapie wybierania i przygotowania odpowiedniego miejsca, aż do samego końca sezonu, zastanawiając się, co zrobić z wodą w basenie i jak prawidłowo złożyć i przechowywać basen przez zimę. Posiadanie odpowiedniej wiedzy pomoże Ci przejść bezproblemowo przez cały sezon i pomoże Między innymi nie marnować pieniędzy. Brak odpowiedniej wiedzy sprawi, że nie będziesz wiedział, czego tak naprawdę potrzebujesz oraz jak dużo taniej rozwiązywać problemy z basenem. Będziesz narażony na zakup niepotrzebnych, źle działających akcesoriów lub polecanych środków chemicznych, które nie działają lub jeszcze bardziej pogarszają sytuację. Bez zrozumienia procesów, jakie zachodzą w Twoim basenie oraz jak powinieneś na nie reagować, będziesz co roku tracił po kilkaset złotych lub kąpał się w ciągle brudnej i niebezpiecznej wodzie. Nie marnować czasu. Ten punkt szczególnie u nas jest bardzo ważny. Pamiętaj, że lato i wakacje nie trwają wiecznie, tak więc chcąc wykorzystać sezon na maksa, musisz posiadać czystą i bezpieczną wodę w swoim basenie przez cały czas. W końcu nikt nie będzie chciał kąpać się w niebezpiecznej, zielonej, brązowej czy mętnej wodzie. Bez odpowiedniej wiedzy i dbania o basen narażasz się na taki widok przez połowę lata. Nie marnować nerwów. Chcesz kupić basen, by z niego korzystać, jednak zapewne ani ty, ani twoja rodzina nie chce na niego spoglądać przez okno i zastanawiać się, co teraz zrobić, ponieważ nie nadaje się do kąpieli. Wykonywać żmudną pracę przy basenie, która nie przynosi oczekiwanych rezultatów, czy usłyszeć, że z tym basenem to są tylko same problemy i niepotrzebnie go kupowałeś. Jeśli nie chcesz, by tak wyglądały twoje wakacje, to znów odpowiednia wiedza pomoże ci tak zadbać o swój basen, byś mógł z całą swoją rodziną z niego korzystać, a nie spoglądać na niego z obrzydzeniem przez okno. Dlaczego odpowiednia wiedza jest tak ważna? Co roku wiele nowych właścicieli zaczyna swoją przygodę z basenem, nie mając zielonego pojęcia o prawidłowej pielęgnacji. Niestety, nowi właściciele bardzo szybko zdają sobie sprawę, że basen nie jest kolejnym meblem ogrodowym, który możemy rozłożyć w ogrodzie i już niczym się nie przejmować. Zaczynają rozumieć, że basen wymaga odpowiedniej i regularnej obsługi. Zazwyczaj pojawia się to w momencie, gdy ich stan wody jest już bardzo zły i na przykład woda zmieniła kolor lub po całym basenie pływają różnego rodzaju robaki. Czy tych problemów mogą uniknąć niedoświadczeni nowi właściciele? Oczywiście, że tak. Na podstawie wielu rozmów z właścicielami basenów udało nam się stworzyć długą listę różnego rodzaju pytań dotyczących obsługi basenów ogrodowych. Stworzyliśmy największą bazę wiedzy poświęconą prawidłowej pielęgnacji basenu przez cały sezon. Zebraliśmy odpowiedzi na ponad kilkaset najpopularniejszych pytań i ułożyliśmy je w szybką i łatwą ścieżkę, dzięki której zdobędziesz niezbędną wiedzę już po kilku godzinach, a nie po kilku latach, popełniając po drodze mnóstwo kosztownych błędów. Bardzo nam zależy, byś razem ze swoją rodziną mógł cieszyć się ze swojego basenu przez następne lata. Dlatego specjalnie dla klientów naszego sklepu, wybierając basen oznaczony wsparcie cały rok, otrzymujesz nielimitowany dostęp do wszystkich naszych poradników, list kontrolnych, infografik, harmonogramów prac czy kalkulatorów basenowych. To wszystko, by nawet osoba, która nigdy wcześniej nie miała żadnego pojęcia o basenach, dokładnie wiedziała, co ma teraz zrobić, by cieszyć się czystym i bezpiecznym basenem bez popełniania niepotrzebnych błędów.
Jeśli jeszcze nie masz swojego wymarzonego basenu, to zapraszam Cię do sprawdzenia naszej oferty i zapoznania się z jej szczegółami dotyczącymi naszej pomocy dla nowych właścicieli basenów. Uważaj na rady innych osób. Wybór najlepszego basenu do swojego ogrodu jest bardzo ważną decyzją i warto jej poświęcić trochę czasu. W końcu z basenu będziesz korzystać przez następne kilka lat, tak więc podejmując teraz nie najlepszą decyzję, będziesz odczuwać tego skutki w późniejszym czasie. Zastanawiając się, jaki basen wybrać, warto pamiętać, że nie ma czegoś takiego jak jeden uniwersalny model basenu, który sprawdzi się u wszystkich osób i każdy będzie z niego zadowolony. Modele basenów różnią się m.in. rozmiarem, wysokością, kształtem, rodzajem czy kolorem. Każdy z tych elementów odgrywa ważną rolę i ma swoje plusy i minusy, o których warto pamiętać. Co roku mnóstwo osób zadaje to samo pytanie: jaki kupić basen? Pod tego typu pytaniami znajdziemy mnóstwo odpowiedzi zawierających przeróżne modele basenów, które zazwyczaj aktualnie posiadają osoby komentujące. Niestety, podjęcie decyzji opierającej się na takich propozycjach kończy się w większości przypadków źle. Dlaczego? Ponieważ każdy z tych właścicieli posiada inne wymagania oraz możliwości. Kto, jak często, w jaki sposób będzie korzystał z basenu, ile czasu, pieniędzy, pracy możesz poświęcić na jego obsługę, ile masz miejsca, jaką lubisz temperaturę wody, czy miałeś wcześniej doświadczenie z basenami. To tylko kilka z podstawowych pytań, na które powinna odpowiedzieć sobie osoba zastanawiająca się nad swoim pierwszym basenem. Wybór basenu powinien być zawsze indywidualną decyzją dopasowaną do naszych wymagań i potrzeb. Słuchanie rad przypadkowych osób, które polecają kupić jakiś model basenu, jest bez sensu i zazwyczaj kończy się źle. A więc jak wybrać najlepszy basen do swojego ogrodu, tak by mieć pewność, że spełni on wszystkie nasze wymagania? To proste. Musisz zastanowić się i odpowiedzieć sobie na kilka ważnych pytań dotyczących wyboru właściwego basenu. Specjalnie w tym celu przygotowaliśmy specjalne nagranie pokazujące, jak w 5 prostych krokach wybrać najlepszy basen do swojego ogrodu. Sprawdź go koniecznie, jeśli chcesz podjąć najlepszą decyzję, z której będziesz zadowolony przez następne kilka lat. Kliknij już teraz w link w opisie i zobacz poradnik, który pomoże Ci przejść przez cały proces wyboru najlepszego basenu.